Oni tu są żołnierzyki. Żołnierzyki? Patrzy i szczelił. Żołnierzyki, żołnierzyki mają rację. Strzelają i kogo? I tym. Zbiórka! Kolejna oblicz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A zara, zara, skąd się tu wziąłeś? Oto są dziadki do orzechu nad czterdzieści dwa. Zara, zara, a ty skąd się tu wziąłeś? Hmm, chce mi się spać. Ej, nie śpimy! Przepraszam bardzo. Zaraz, zaraz, proszę pana. A co dzisiaj robisz? Przecież nie... Niczym hałas! Cóż było mówić? To ja idę szukać. Za mną razem! Proszę pana, a frajdy można? Nie! Koziołki! Na to pies! Nad tą! tysiąc dziewięćset nad pięćdziesiąt cztery roku! Nad trzydzieści cztery lat! Niczym hałas! Za mną! Dobra! Uwaga, za mną! Świadki trzy przed cztery. Uuu, pan do zbiórka! Tak, panie korydacie. Nie połóż się! Dobra, za mną! Tylko za mną, tylko chodź! O, o. A proszę pana, co dzisiaj robimy? Jak to co? Guinnessa! A, a pan idzie nurkować? A teraz znaleźć diamenty. E tam! Szukałem. Idę już.
Co? Znalazłeś? Znalazłeś? Trochę, że tak. Jak to jak mokry. Zbiórka! Baczność i tak, żeby! I dalej wszyscy są tym świadki. Tak jest, panie dogitancie. I ruszają! A teraz patrzcie uważnie. Jest klejnot i tak, żeby tylko wyjść i wyjść i wyjść. I czarujemy. O! O! To jest piękny juice! No i zwierzęta. A teraz trzydzieści dwa diamenty taktownie być. Co oni wyprawiają? To kto będzie pamiętać? Ciszej! Tylko świadki! Aha! Ha, ha, ha! Matko święta! Tylko trzydzieści dwa przyjechały. Ale tylko bawacie, bawacie! I tylko w kinach. I w kinach, i w kinach. Dziadka do orzechu. O, cygany! Przyjechały nikt. A ty idą nad świat. Klejnoty! No, orzechu, czas! Czy wszyscy dzień z twejedniku? Tak, panie profesorze. Jest zwierzęto. Dobra, od czterdzieści dwa. Po prostu i kamera! Dzień dobry! Jestem zającem! Kto to? Wyprawiac tylko cały dzień. Ale ciszej! Nieco, tylko słucham! Króliczek! A teraz idziemy do jaskółki. No tak! Wchodziliśmy. Cygany. Jakie cygany? Tom. Jakie cygany, jakie cygany. Hu! Co to było? Uciekaliśmy. Hu, nareszcie strachu najadłem. A widzisz? Jak tylko znaki. Jak to żołnierze. Żołnierzyki! A co wy tu jesteście? Tylko damy, cygany! No to pójdziemy strzelać. Mamy pistolet, ale tam. I trzeba strzelić.
Po co ty szczeliłeś? Przecież nie mówiła przecież! Spoko, Rajluzi! Spoko, spoko. To ty wiem, że ty puszkiem, jak turbo mnie tuć. Ach, to było zdęcie! My muzykanci i koszabelanci i umiem grać! Co? Za wszystko! Oto żołnierzyki na rozmiar trzy tysiące. Czy siedemset. Przedane! To zrobimy, to jasne. O wy, jak na to wy klocki. Klocki Lego i sztempala ma. Przedane. O wy, siedemset, tylko jak jasne. Dopiero wszystko tam. Hu! To w sumie jedyny. Nie jestem doktorem Heni. Potytaj, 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 potytaj. Ty dziadu! Tego mi mieście! A teraz uważnie. Zróbcie koło. A dziś szuru, szuru, babam. To jasne, przedanów jak figurek kolekcji, to w sumie jedyny. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Ho! Mhm. No, no. Tylko wszyscy za jednego. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, a ja dziesięć. Chodźcie, chodźcie tam, bardzo rozgrzewki. Cześć, cześć! Ani pezerunią, jak dobrze, jak co to? Tylko planety Ziemia. Start! Nie wszyscy kolejkę! To bardzo niego żałuję! A, a, to w sumie jedyny! To jedyny z was! Miałem dużo wczoraj nam! Cze, cze, cztery! A teraz posłuchajcie. Znów pojemnika, jak to cały dzień tylko postali mowy ptaków, żab, ryb i raków. Wszystkie je onera, jak no wiecie, mówią do rymu. Wiesz, o, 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 ale stanęła. Nie martw się, moja droga, a jutro wek to wiedzieć, tylko zobaczyć. Uuu, brawo! A teraz jutro, jak powędzić i tak.
Po obiedzie jak renowali staw. O! Uważnie Artur z faką przygotował nad Saram. O, to w sumie jedyny. Wszystko nad czy świadki czy przed cztery. Dobra. Obejdzie się bez tego. Na to zawsze sztuczne. Sztuczne i sztuczne wąsy. Zaraz, zaraz, a ty skąd się tu wziąłeś? Ja? No tak! Tak to na wszystkim. Wszyscy naokoło. Po prostu bardziej troszkę nad poziomem morza. To po prostu jak to lepiej, czy z was siedmiuset dla minutę. Dla smętnością morza. Ej, to znaczy, tego jeszcze nie wiem. No cóż, tylko ominać, tylko jest już zdrowe. Za przestuczne, tylko pamiętał. Mm, to jest jedyny. No cóż, doktorem chemii, filozofii, aerodynamiki, trzydzieści pierwszy i tak z was. Uuu. Ej, zaraz, zaraz. Najpierw figurki? No, dużo z was tylko prowić, no żadnym ich nie jeść. I pizzę najdroższą, tylko ja spróbuję. No i cóż, jak przygotować tylko kremik, co nie? No niby za co? Zawsze to rozumiem. Nad cały świat na numer jeden. Co to za świąteczny? Tylko napisy końcowe. Nad świadki czy przed cztery. Hańba! Nad punkty kartę jak nie widz, tylko jasnowic, tylko żołnierzyki. Nie ma nic strasznego. Nad cały dzień zwierzęta. Koniec bardzo, koniec.